Widzę, Karolinka jest na huśtawce. Chuj, idę do Karolinki. Karolinka. Wypierdalaj z huśtawki. Teraz ja się huśtam. Wypierdalaj z huśtawki, bo cię zabiję. Jak mnie zabijesz, to powiem mamie. Ty kurwa słyszysz, co ty pierdolisz w tym momencie? Spierdalaj z huśtawki. Ja się huśtam, szmato, bądź pokorna, kurwa. Zsiadaj z huśtawki. Nie zabijesz mnie, twój karabin jest zabawkowy. To kurwa teraz patrz. I co żyje? Bo to były lasery, one nie działają na psy, głupie suki. Poczekaj, zmień. Mamo, powiedziane tak, woję matkę też zapierdolę zaraz, rozumiem? I huśtawka była moja. Kiedyś nie było takich huśtawek, jak teraz są, nie? Kiedyś, teraz jest jakiś plastik, łańcuch, takie chujowe te huśtawki. Kiedyś były takie stalowe konstrukcje, nie? Ta huśtawka cię mogła zabić spokojnie. Ja miałem 5 lat, ja byłem za lekki, ja nie potrafiłem się rozhuśtać, nie? Jak próbowałem się rozhuśtać, wyglądałem, jakbym ruchał huśtawkę, nie? Sąsiedzi patrzyli, zobacz, młody Socha znowu rucha huśtawkę.